Witam serdecznie, z tej strony xFreddy. Dzisiaj znajdujemy się na moim serwerze, czyli x d m c kropka p l. Aktualnie jest osiemdziesiąt graczy, edycja trwa w najlepsze i chciałbym Was poinformować, że w ten piątek o godzinie osiemnastej startuje drugi tryb naszego serwera, czyli Survival wersja szesnaście trzy. Mam nadzieję, że będziecie. I pod tym odcinkiem zostawcie suba, łapeczkę w górę i dzwoneczek, jakiś pozytywny komentarz, bo losujemy rangę Swagger i to zależy od Waszej aktywności w ogóle, ile rang wylosujemy, bo im lepsza aktywność, to po prostu więcej będzie losowań, tak? To wam dalej nie przedłużam, możecie na przykład w komentarzu napisać dziecko, a przypnę wam serduszko, a wam dalej nie przedłużam, zapraszam do oglądania i kogoś tutaj spróbuję ogarnąć do gry. Szukam kogoś do gry M S G, a ja sobie idę chyba emeraldy nakopać. Tutaj na spawnie sobie pokopię, żeby mieć jakieś emeraldy, żeby kogoś się dojechać, bo bez efektu tak trochę średnio. Dobra, lecimy. Ja mogę, M S G, Katerisz, masz T S trzy. Spytajmy się, czy ma TeamSpeaka. O, udało się już nam jedno serce zdobyć. x d m c kropka p l. Serduszko już zdobyliśmy, bo tutaj jest coś takiego, że zakopanie możecie zdobyć serduszka wszelakie, a po prostu jak macie jakąś rangę premium, na przykład taką jak Swagger, to po prostu nie musicie kopać i macie nią od razu. A ja przerzucam tutaj gościa. Y, to będzie Katerisz.
User was moved to your channel.
Halo?
Halo?
Y, witam serdecznie.
Hej.
E, napisz do mnie trzy kropeczki w celu weryfikacji, czy to jesteś ty. No dobra. I ty byś chciał rekrutację do gildii, tak?
No, bardziej do pogrania.
No ale pograć też możemy, nie? Jakieś gildie podbijać razem, coś takiego.
No.
No dobra. Ile masz lat?
Y, jedenaście, y, dziesięć.
No to jedenaście czy dziesięć?
Je, jeszcze dziesięć.
No dobra. A w jakiej gildii poprzednio byłeś? Dlaczego w niej nie jesteś?
Na, jak na X D M to to w żadnej, a, o- a ogólnie w sumie w żadnej, bo praktycznie to z youtuberami jestem po prostu.
A ogólnie? Czemu?
Bo nikt nie ma rekrutacji od dziesięciu lat.
Nikt ci tutaj nie wysłał, żebyś czasem oszustwo nam zrobił, jakąś przykrość.
Yy, nie. Ja nie robię.
A jaką masz rangę na serwerze? Jak to wygląda? Jakieś itemki masz?
Mam frienda.
Skąd masz?
Yy, kupiłem.
Wujas ci kupił?
<laughs> No.
To co musiałeś mu zrobić, żeby ci kupił?
Yy, po kiełbasę do sklepu iść.
I tą, i tą kiełbasę ci włożył, nie powiem gdzie, tak?
No, niestety.
Jak było? Jak wrażenia?
Le.
Sympatycznie, miło, bosko.
Źle.
Czemu? Nieprzyjemnie?
Nieprzyjemnie.
A to co on ci robił takiego, że nieprzyjemnie?
Wolę nie mówić.
No dalej, no powiedz.
Bo to może akurat to zade- zadecyduje, czy dostaniesz się do ekipy, tak?
Eee, nie wiem, wkładam jej i jem do buzi. Wtedy.
Co wkładał?
Do buzi.
Czemu?
Na siłę. A ja mam wiedzieć.
A i ty nie chciałeś.
Nom.
I co jeszcze? Ale to swoją kiełbasę, czy śląską na przykład?
Eee, nie, ze sklepu taką zwykłą.
Aha, myślałem, że swoją, no dobra. No to myślę, że <laughs> będziesz, że możesz po prostu tutaj, no, że dostaniesz się do ekipy, tak?
No, spoko.
No dobra, to może przeteleportuj się do mnie.
O kurde, nie do ciebie. Gdzie? Dobra, nieważne.
Te, przeteleportuj się do mnie.
T P X D. Czekaj, bo mi się coś... No, to tepnąłem.
No ja się zaakceptuję, tak jest.
Zaakceptowałeś? O, dobra.
A czemu masz taki dosyć słaby ranking?
Eee, no grupowym bez sada tutaj się tepałem, żeby ludzie sobie powbijali.
A podejdź, wystrzelę cię jak rakieta, rakieta SpaceX y, w kosmos.
<laughs>
A oglądałeś to, jak tam było jakieś niepowodzenie?
Jak rakieta NASA.
No oglądałeś to czy nie?
Nie, nie oglądałem.
Dlaczego?
Nie wiem, nie chcę oglądać takich rzeczy. Po prostu.
Nie interesuje cię po prostu tragedia innych ludzi?
Eee, no. Bardziej wolę oglądać gameplaya.
Czemu?
Faj, fajniejsze są. Jak coś się nie uda, to chociaż będzie śmiesznie.
No właśnie wtedy było śmiesznie, jak ta rakieta się rozbiła.
A, że jak, że jak le, leciała i od razu zakręciła i spadła.
No jak było, no, no. No!
A, to oglądałem.
I co o tym sądzisz?
<laughs> Śmiesznie było. Coś nie...
Ja ba...
No, paliwa. <laughs>
Bawi cię ludzka tragedia?
mm, no.
Czemu?
Czekaj, powtórz, bo zacięło.
Halo?
Ej! Co do mnie strzelasz?
To nie ja. Admin chyba troluje. Ej.
Ej.
Admin chyba troluje.
Dobra, nieważne. Idziemy kopać dziurę. Ej no.
No, ad... co do mnie strzela?
Kto do mnie strzela?
Dostałem! Ty w mnie strzeliłeś?
Też do... Nie! Ja mam tylko z pancem łuk.
To o co chodzi? Nie strzelaj do mnie.
Ja mam tylko z pancem łuk.
No i do, znowu do mnie strzeliłeś, dobra.
Ja nie mam.
Ja cię dojeżdżam, bo chciałeś mnie zabić.
A!
Udajesz niby tutaj kumpla, a tak naprawdę jesteś fagasem do bicia. Dzięki za miecz szóstkę, dzięki za itemy. Nara, bo zachowałeś się chamsko, jeszcze tutaj próbowałeś mnie walić na cymbał, a i ci nie wyszło. Jak będziesz grzeczny, to może ci oddam itemy.
Mm.
To zaśpiewaj coś o najlepszym serwerze X D M C wymyśl i się do mnie tepnij.
Eee,
Zarapuj coś na przykład X D M C to najlepszy serwer.
X D M C to najlepszy serwer. Jak na nim nie jesteś, to...
Chuj ci w ręce.
<laughs>
Dobra, może być. Tepnij się do mnie.
Może.
Mam nadzieję, że następnym razem nie będziesz tak po chamsku we mnie strzelał.
A ja nie strzelałem.
No dobra, masz te swoje itemki. A ja uciekam, wszystkiego dobrego, elo.
Channel switched. Sound muted.
Dobra, uciekłem od niego, wytepuję się. Mam nadzieję, że oszust wam się spodobał. Gość nic totalnie nie ogarniał, ja udawałem, że on do mnie strzela albo admin. I on nawet się nie skapnął. Taki kurde nubek z niego, no grzecznie mówiąc. To ja wam dalej nie przedłużam. Życzę wam wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że będziecie w piątek o osiemnastej na survivalu. Siema!